Garbarnia Kraków niestety po zaciętym pojedynku odpada z Pucharu Polski, przegrywa po rzutach karnych 2-3 z Olimpią Elbląg. Jak ocenisz ten dzisiejszy występ brązowych?
Myślę, że z przebiegu całego meczu ciężko wyłonić lepszą drużynę. Myślę, że całe spotkanie było dosyć wyrównane. Myślę, że dużo szarpanych takich akcji, prób jakichś dłuższych piłek. No ale niestety przegrywamy w karnych i odpadamy z Pucharu Polski.
Dla ciebie ten dzisiejszy mecz był oficjalnym debiutem w barwach Garbarni. Co powiesz o swoim meczu, o swoim występie i też jakie emocje ci towarzyszyły?
Na pewno już od pewnego czasu wiedziałem, że dostanę tą szansę. I cóż, no, zostało mi tylko przygotować się jak najlepiej i no, myślę, że najgorzej nie było jak na debiut. Aczkolwiek nie udało się niestety w karnych pomóc drużynie i wywalczyć tego zwycięstwa, ale myślę, że z przebiegu meczu wyglądało to okej. Nie najgorzej, także cieszę się na pewno.
Zanotowałeś kilka kluczowych interwencji, które utrzymały Garbarnię w grze i pozwoliły walczyć w rzutach karnych. Jak opiszesz tę sytuację?
Myślę, że tą pierwszą, co strzał przy lewym słupku, no, sytuacyjna interwencja. Gdzieś wykazałem się refleksem. Myślę, że cieszę się, że udało się pomóc, ale jak myślę, niestety w karnych, tak jak mówiłem, nie udało się już nic zrobić. Co do drugiej, no to po prostu dobre moje ustawienie. Na szczęście napastnik trafił we mnie, no ale myślę, że zrobiłem co w mojej mocy i udało się zapobiec stracie bramki.